Witam Was na kanale Autoprezentacje i dzisiaj mam przyjemność przedstawić Wam nowy model MG3. Samochód, który kosztuje niespełna 100 tysięcy złotych, a otrzymujemy w nim m.in. kamerę 360 stopni, światła LEDowe. Tak oto prezentuje się przód tego modelu. Kaskadowy grill a la carbon, imitacja wlotów i nie tylko, wloty też są prawdziwe. Samochód znajduje się na kołach 16-calowych. No tutaj 17 myślę, że też by spokojnie weszły. Lusterka w kolorze nadwozia, bo od razu powiem na wstępie, że mamy tutaj najwyższą wersję wyposażenia. Kierunkowskazy, kamera martwego pola, jak również tutaj mamy ikony martwego pola. Jeżeli coś się znajduje podczas jazdy w martwym polu, mamy tutaj sygnalizowane. Klamki w kolorze nadwozia, bezkluczykowy dostęp do auta, ciemne, czarne obramowania szyb. Z tyłu wycieraczka, bo też w tańszych wersjach nie mamy tego dodatku. Eleganckie światła, troszkę przypominające Audi. MG3 Hybrid Plus, kamerę cofania, czujniki parkowania, dyfuzor, też takie tłoczenia. Elegancko się to prezentuje. Bagażnik dość pojemny jak na takiego hatchbacka. Biała barwa, oświetlenie, haczyki oraz zestaw naprawczy. Nawet dość duże drzwi, trzeba przyznać. Komfortowo możemy wsiadać. Nie tak jak w innych markach, że tutaj drzwi <laughs> kończą nam się prawie w tym miejscu. Na drzwiach znajdziemy miękkie elementy przeszycia, gazetowniki w oparciu kierowcy, jak i pasażera, wejście USB, nawiewy, regulacja, półeczka mini i w skrajnych fotelach znajdziemy mocowania na fotelik dziecięcy Isofix. Natomiast regulowane zagłówki i cykorłapy po bokach. I tak oto prezentuje się właśnie tylna kanapa tego samochodu. Natomiast zapraszam Was do wnętrza i na fotel kierowcy. Na drzwiach również takie wykończenia jak z tyłu. Satynowe klamki, wstawki.
Miedziane przeszycia, troszkę podobne do Cupry. Kierownica wielofunkcyjna, z lewej strony ustawienia tempomatu aktywnego, natomiast z prawej multimedia, przyciszanie, zmienianie kart tutaj na wyświetlaczu, który to jest 7-calowy. Kierownica regulowana w dwóch płaszczyznach, z lewej strony ustawienia wysokości świateł oraz składanie i regulowanie lusterek. Na wyświetlaczu znajdziemy tutaj skumulowane dane, informacje na temat mocy, przepływ energii, ciśnienie w oponach. I tak oto prezentuje się ta kierownica. Myślę, że elegancko. Też tutaj taka wstawka z piano blacka. Natomiast na środku dotykowy ekran z Android Auto, Apple CarPlay o wielkości 10,25 cala. No tutaj możemy sobie konfigurować nawet przyciski. Po lewej stronie, czyli jak klikniemy tutaj, to nam się włącza kamera 360 stopni, która jest naprawdę wysokiej jakości. Możliwość wyboru obrazów, widok na koła. Elegancko się to prezentuje. Oświetlenie powitalne, odprowadzanie do domu, poniżej ustawienia nawiewów, klimatyzacji oraz odgłośnianie i przyciszanie. Fotel kierowcy, jak i pasażera jest podgrzewany, jak również kierownica. Poniżej nawiewy, wejście do ładowania telefonu, do łączenia się z autem oraz do ładowania typu C i wejście 12 V. Dwa cup holdery, wybierak do kierunków jazdy, elektryczny hamulec ręczny, auto hold, możliwość wyboru trybów jazdy i mamy tutaj trzy tryby: Sport, Eco oraz Normal. Schoweczki, podłokietnik miękki.
Miękkie wykończenia, przeszycia liczne, schowek, lusterko wsteczne, czarna podsufitka, kurtyny przeciwsłoneczne z oświetleniem, lusterkiem, biała barwa. To samo po stronie kierowcy, oświetlenie wnętrza. I tak oto prezentuje się MG3, który za niespełna 100 tysięcy złotych oferuje naprawdę wiele. Ma umiarkowany apetyt na paliwo, trzeba przyznać. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie na temat tego samochodu, czy warto go kupić, a może już ktoś z Was kupił. Podzielcie się swoją opinią w tym odcinku i zapraszam Was do zostawienia suba na kanale, aby być na bieżąco z nowościami, czy też MG, Hyundai, Cupra, jak również inne marki. Do zobaczenia, cześć!